Dzieje apostolskie to jest Kościół. Dzieje apostolskie trwają ciągle i ciągle są dopisywane kolejne rozdziały, a metodologia się nie zmienia. Trzeba iść poprzez świat i pośród świata. Pamiętając tylko, że Paweł szedł, zakładając nowe wspólnoty, ale był prowadzony przez Ducha Świętego. Bo to jest ten, który powiedział, że nikt bez pomocy Ducha Świętego nie jest w stanie wyznać, Panem jest Jezus. Nemo sine in Spiritu Sancto dicere potest Dominus Jezus. A więc to głoszenie dzisiaj Jezusa Chrystusa musi być w Duchu Świętym, od Ducha Świętego. Nie tylko się uczymy, ale Jemu pozwalamy, by działał, by nas prowadził, by nas posyłał, by On sam głosił w nas.